Caminante, son tus huellas el camino y nada más. Solo por ese camino voy, buscando el destino siempre estoy, repasando los obstáculos,
Szczęść Boże, witajcie w kolejnym odcinku. To jest mój kolejny dzień mojego pielgrzymowania. Tutaj z tyłu widzicie taki sklepik obwoźny dla pielgrzymów. Można sobie i wędrowców, można sobie coś kupić do wypicia, jakiegoś batona do zjedzenia. Ja idę dzisiaj do Caldas, tam mamy nocleg. Ale zanim, to może krótka dzisiaj relacja zdjęciowa z mojego pobytu. Co prawda dzisiaj nie ma za dużo zdjęć, ze względu na to, że jest słaba pogoda i pada deszcz. Natomiast z tyłu Wam pokażę też wędrowców, którzy idą za mną. Odsunę się troszeczkę. Tam gdzieś w oddali widać ludzi. Ciągle ktoś idzie. I tak jest już od kilku dni, ale dzisiaj szczególnie dlatego, że jest weekend. Jest sobota, więc dużo ludzi wędruje. Pozdrawiam, obejrzyjcie krótką relację.
confrontando las verdades que este mundo no nos deja ver. Sé que lo podré lograr con la bendición de Dios. Vamos, compañeros, vamos, peregrinos, con dinero.
Już jestem. Chciałbym się z Wami podzielić trzema myślami. Po pierwsze, podróż bez planów jest szaleństwem. Naprawdę jest szaleństwem, kiedy nie mamy planów, nie wiemy co nas spotka. Na przykład wczoraj zaplanowałem sobie, że wieczorem pójdę na kolację, coś zjem, a był taki ogromny deszcz, że się nie chciało wychodzić. No i wiadomo, człowiek trochę głodny poszedł spać. Ale to jest tak właśnie. Podróż bez planów jest szaleństwem. Szalony jest Pan Bóg, który sam wiele rzeczy zaplanował inaczej niż my sami sobie zaplanowaliśmy. Druga rzecz. Kto nic nie przeżył, nie ma się czym podzielić. Dopiero jeżeli pewne rzeczy doświadczymy, je przeżyjemy, jesteśmy w stanie się tymi rzeczami podzielić, ale i też drugiemu człowiekowi pomóc. Jeżeli nie przeszliśmy pewnej drogi, nie jesteśmy w stanie doprowadzić do tego celu drugiego człowieka. I warto o tym też pamiętać, tak? Trzecia rzecz, taka bardzo ważna.
Że Pan Bóg nas do pewnych rzeczy podprowadza. Daje nam jakieś małe, takie zaskakujące, po to, żeby nam pokazać ich wartość. Czasami musimy mieć trudność, żeby czegoś doświadczyć, żeby tym się ucieszyć, żeby to docenić, docenić wartość. Na przykład dla mnie taką wielką tęsknotą w czasie tego Camino to było brak kościołów. W takim sensie kościołów na drodze. Nie w miejscu noclegu, bo oczywiście codziennie była Eucharystia i jest. Natomiast w takiej przestrzeni, że idąc po drodze nie było miejsca, gdzie mógłbym się na chwilę zatrzymać, spotkać się z Panem Jezusem. No i dzisiaj była ogromna radość, bo pojawiło się właśnie takie miejsce. Bo Pan Bóg jest Bogiem cudów i czasami właśnie w tych chwilach najmniej odpowiednich daje nam taki cud. Było w moim sercu takie pragnienie ciszy dzisiaj, skupienia, spotkania się z Nim na adoracji. No i dzisiaj stało się coś niesamowitego. Patrzę, jakiś zaniedbany kościół, ale patrzę, że ludzie idą tam do niego, więc też tam wszedłem. I się okazało, że jest przecudowna, przepiękna kaplica z adoracją Najświętszego Sakramentu. Pan Bóg jest Bogiem cudów, jest Bogiem, który spełnia nasze marzenia. I życzę wam tego z całego serca. Nie bójcie się marzyć, mówcie o tym Panu Bogu, a On, jeżeli to zgodne z Jego wolą, was do tego doprowadzi.
Sé que lo podré lograr con la bendición de Dios. Vamos, compañeros, con dinero y sin dinero, lo que vale es vivir. Somos pasajeros, vamos en camino, con razón o sin razón, llegaremos al final. Somos compañeros, somos peregrinos, con dinero y sin dinero, lo que vale es vivir. Somos pasajeros, vamos en camino, con razón o sin razón.